Siemaneczko ludziska, z tej strony Kosnej, a to jest prezentacja serwera i m c kropka iguna kropka p l. Admis, e, head adminem i właścicielem serwera jest e, Tomasz Winner. Serwer ma około czterech albo pięciu miesięcy, grałem na każdej edycji, począwszy od początku. Mm, więc ja was tu oprowadzę po całym spawnie. Boże, latarka. Zaczynając od, no, krótkiego streszczenia, co będzie wam potrzebne w gildii, co jest potrzebne do zbudowania gildii. szesnaście diamentów, szesnaście żelaza, szesnaście złota, by stworzyć gildię. Kolejne pomocne komendy. To był pierwszy pokój. Tu również są informacje, które są niezbędne, że jeżeli wychodzimy nie teleportem w różne miejsca, czyli tutaj. Tak samo są ukryte na spawnie skrzynki z przedmiotami, jak to są napisane, i serwerowa atrakcja, na, która jest na każdej edycji, czyli katakumby, w których też można znaleźć e, ciekawe przedmioty w skrzynkach, również jak i na parkurach. E, tu mamy taki e, wygląd spawnu. Tak on się prezentuje tutaj. Cała jego budowa. Tam mamy świnkarnię, do której nie ma co zaglądać. Z tej kulki, gdy wejdziemy do góry, możemy iść prosto przed spawna. Za wyjście ze spawnu dwieście kratek, tak jak było tam napisane, można budować, a od sześćdziesięciu można walczyć. Tutaj mamy teleport do Netheru. Zarówno jak i również na tym serwerze ja bardzo długo gram, jak wspominałem, chociaż miałem ostatnio przerwę. Tu oczywiście znajdują się parkury, które nie są trudne. A ja mam lagi, nie przejdę. Ło, o, czemu mam takiego laga? Pójdziemy na spawn jeszcze raz. A więc, no, zapraszam wszystkich na serwer. Serwer też ma bardzo bogatą ofertę S M S Shopu, ponieważ nic nie jest drogie. Za siedem złotych można mieć V I P a, za jedenaście można mieć diamentowy set i super V I P a.
Za trzydzieści można mieć dwusetny level i Master V I P a i za pięćdziesiąt, y, pięćdziesiąty level e, kupujemy sobie za siedem albo jedenaście bodajże złotych, kupujemy level. Tu mamy handel z N P C i pokój wymian, który jest bardzo ciekawy, bo e, rzadko tu ludzie oszukują, ponieważ e, to grozi banem tymczasowym i chyba wy, e, i pff, jak, nie, nie jestem pewien. Więc tak się prezentuje spawn na serwerze m c iguna kropka p l. Zapraszamy wszystkich do gry na nim, a ja z Boryferoxem e, gramy tutaj, mamy swoją gildię, zwie się Sunrise, jak zawsze robimy slow motion. A więc zapraszamy wszystkich do gry. Mm, no i co mam tu jeszcze dodać? Grajcie i bawcie się dobrze. Do zobaczenia, cześć, życzę kosnej. Pozdrawiam administrację serwera i kidmodów, obecnych wszystkich ludzi, którzy są na serwerze. Za, e, również bardzo e, pozdrawiam serdecznie e, naszego head admina Tomasza Winera, który właśnie tam kroczy. Ja jestem Kosnej i żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!